Waldemar Kampa, wójt Turawy, witam w Radiu Plus.
Witam serdecznie.
Wielkie inwestycje w państwa gminie. To może nie największa gmina na Opolszczyźnie, ale inwestycje ogromne.
No, inwestycje oczekiwane już od dłuższego czasu, także mówię, niektórzy moi opozycyjni opowiadali o tym, że mydlę ludziom oczy, natomiast jeśli chodzi na przykład o tereny inwestycyjne i hipermarket, to ja bym chciał, żeby już od pół roku rozpoczęła się budowa. No niestety są trudności związane z pozwoleniem budowlanym, przede wszystkim włączenie do obwodnicy i tutaj nie jest to zależne od gminy. Gmina tylko może walczyć o to, żeby jak najszybciej się zakończyło to pozytywnie pozwoleniem budowlanym.
No ale wygląda na to, że to się uda, tak?
No wygląda na to, że się uda i wreszcie będę spokojnie spał.
Skoro <laughs> poważna firma zdecydowała się zainwestować, skoro poważna firma sugeruje, że maszyny wejdą na pola uprawne już w tym miesiącu, no to chyba nie robią tego w ciemno.
To znaczy się, no ja się obawiam, że w tym miesiącu jeszcze nie wejdą. Tak jak powiedziałem, chciałbym, żeby już pół roku temu weszli.
To wszystko przez to, że komunikat pisała firma PR-owska, tak?
No nie. Realia i życie. Zawsze jeszcze coś tam, jeszcze coś tam. Chciałbym, żeby firma wkopała pierwszą łopatę, jak to się mówi, jak najszybciej. Gmina tylko na tym zyska, a w przyszłym roku byłoby otwarcie i wtedy już możemy myśleć o pieniążkach płynących z podatku od nieruchomości, z podatku od osób fizycznych. Są to potężne pieniądze dla gminy.
Myśli pan, że to się uda zgrać w polskich, opolskich realiach? Otwarcie hipermarketu 2010, jak stało w komunikacie 2010, otwarcie obwodnicy.
To znaczy się tutaj, jeśli chodzi o hipermarket, to jestem raczej pewny. To mówię, to są jakieś tam...
Gorzej z obwodnicą, tak? Ale hipermarket na środku pola to będzie problem.
No, za obwodnicę nie <laughs> odpowiadam, w związku z tym nie będę się wypowiadał. Natomiast wszelkie działania i koszty już poniesione przez inwestora są tak ogromne, że nie wyobrażam sobie, żeby to ktoś teraz zostawił. Nie ma takiej możliwości.
Chyba że drogowcy nie zdążą i trzeba będzie chwilę poczekać, bo nijak dojechać do hipermarketu, tak?
No chyba że drogowcy jeszcze zablokują ten wjazd na tereny inwestycyjne, to wtedy będzie problem.
Aha.
Ale walczymy z tym, żeby tak nie było.
Ale to naprawdę ogromna inwestycja. Ja nie wiem, czy to jest... Nie jestem w stanie teraz zestawić tego z innymi hipermarketami w Opolu, ale naprawdę spora, zwłaszcza jak na gminę Turawa.
To znaczy się, no gmina Turawa tutaj dzięki inwestorowi zbyt dużych kosztów nie będzie ponosiła. Mówię, bardziej ten stres organizacyjny, stres związany z tym, że się to przeciąga i tutaj chcielibyśmy i staramy się inwestorowi w wszelaki sposób pomóc i odblokowywać wszelkie przeszkody. Może tak.
Park Turawa to jedno, drugie to rozumiem wyzwanie to kanalizacja. Właściwie regularnie zbliża się sierpień, ewentualnie ciepły lipiec.
No jest to ogromne, ogromne wezwanie. Będziemy chcieli w kwietniu, koniec kwietnia jest kolejny nabór w Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska. Z Funduszu Spójności będziemy chcieli pozyskać środki. No, potrzeby gminy są ogromne, w granicach 80-90 milionów, żeby skanalizować całą gminę, w tym jeziora. Natomiast no, realny dochód gminy to 25 milionów, więc przy dofinansowaniu nawet 50% Narodowego Funduszu to i tak będziemy musieli być no, znacznie zadłużeni, ale efekt tego powinien być.
No to teraz może być trudno w dobie kryzysu, tego, że banki 3 razy każdą złotówkę podobno mają sprawdzać.
To znaczy się banki, panie redaktorze, akurat spoglądają na gminy może troszkę inaczej niż spoglądają na prowadzących działalność gospodarczą, bo prowadzący działalność gospodarczą no w każdym momencie ją może, delikatnie mówiąc, zwinąć. No gminę się niestety nie da zwinąć i zawsze z tej gminy można coś wyciągnąć. Gmina jest takim bezpiecznym biorcą podatku.